Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszej wstawce do dzisiejszego podsumowania tygodnia, chociaż właściwie nie jest to nagrywane w niedzielę, tylko we wtorek, ale będzie to na pewno wrzucone do wstawki i w końcu nadszedł ten dzień, gdy te wszystkie rudy i jeszcze te tutaj spożytkujemy na nasze egzo. Jest tego naprawdę dużo, robię egzo butów, klaty i spodenek. Muszę to jeszcze dodatkowo oczyścić. Dlatego jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Mam nadzieję, że dobrze wszystko wyliczyłem i niczego nie braknie, bo będzie wtopa. Tak czy inaczej. Najpierw oczyśćmy zbroję. Oczyszczenia są. Kasa w banku jest. Aha, a ja to ubrałem. Okej. Pyk. Oczyść zbroję. Przedmiot został oczyszczony. I lecimy od najsłabszego, czyli zaczynamy od hełmu. Wezmę sobie tutaj resztę rud i lecimy z hełmem. Aha, no jeszcze zaczarowania by się przydały, faktycznie. Pyk. Wzmocnij zbroję. Hełmik 10%. Średnio, na pewno go sprzedam. No nie jestem zbyt zadowolony. Mam w ogóle nadzieję, że chociaż klata wejdzie powyżej 20%, będę wtedy super szczęśliwy. Dobra, spodenki. Pyk. 5%. Aj, masakra na razie. No, nie wiem, nie wiem, jak to będzie. No i klata. Jeżeli klata wejdzie powyżej 20, to wybaczam spodnie i wybaczam hełm. A jeżeli wejdzie poniżej, no to straciłem bardzo dużo pieniędzy. I będę musiał zbierać na kolejne oczyszczenie tej klaty. Lecimy. 13%. No, czyli jest masakra generalnie, no. 5, 13, 10. Bardzo słabo weszło. No nie jestem z tego zadowolony, definitywnie. Wolałbym, no nastawiałem się, że wejdzie chociaż albo spodnie, albo klata chociaż powyżej 20. No mówi się trudno, może kiedy indziej się uda, przepraszam. Jeszcze język mi się poplątał. No tymczasem do zobaczenia.
Cześć, witam Was po szorcikach w takim szybciutkim podsumowaniu tygodnia, które jak zwykle pojawia się w poniedziałek, bo kiedyś by indziej, chyba że we wtorek to już będzie rekord, ale mam nadzieję, że w poniedziałek się wyrobię. Także na szybciutko, bo ten tydzień niewiele nowych zmian wprowadził. Najważniejsze 105 poziom. Za niedługo podziemia, nowe kłowisko, no na razie niestety jeszcze nie, ponieważ serce Demolorda mnie nie lubi i zrobiłem już 40 rózg ponad, mam 37 szkat. No i nie wypadło na szczęście, niestety jeszcze. No więc myślę, że kolejne porobię. No, oprócz tego egzo, trochę tutaj 13, no niby coś do przodu, ale to nie jest takie egzo, które bym chciał. No i właściwie na ten tydzień to by było na tyle. O, oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, odzyskałem KS-a, którego skradł mi lubię w PvP. Właściwie nie 108, tylko 105 i 180 kk, ponieważ chyba go sprzedał. Ale tak czy inaczej, no bardzo fajnie, bardzo fajnie, że go odzyskałem. Bardzo wszystkim dziękuję za wsparcie i Evolvowi, że mi to pomógł odzyskać, bo dzięki niemu to odzyskałem, a szczerze nie sądziłem, że to odzyskam. I jeszcze tak na szybko zrobiłem taki mały opening tych szkatułek. Tu sobie o tej jednej właśnie zlecimy. Tej akcji na 105. 2 miliony. Fajne dropy są generalnie z tych szkatułek. Akcja na 105, to tego poleci chyba. Ja mam nadzieję, o w ogóle kryształowe właśnie, ale możecie być trochę rozczarowani, ponieważ nie będę ich otwierał, dlatego że wymieniam je na rózgi, bo potrzebuję tych rózg, więc bardzo was przepraszam, ale potrzebuję tych rózg, naprawdę potrzebuję. O, tutaj klata S5, buki 80, potrzebuję tych rózg, dlatego nie wymienię. Nie otworzę tych, bo wymieniam sobie je na rózgi. Bo na razie nie idzie mi zbyt dobrze generalnie w tym sercu. Dużo tych kryształowych widzę bardzo. 47 tej klaty. Tutaj 6 milionów ponad, kurde. Bardzo, bardzo dobry dropik, tak mi się wydaje. Także ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w najbliższych odcinkach, jakie powstaną na tym kanale. Cześć.